Cześć. Chciałem wam coś pokazać. Jest godzina kilka minut przed pierwszą. Przyjechałem tu o godzinie dwunastej. Odwiedziłem groby swoich bliskich. Mam zamiar jeszcze odwiedzić kilka cmentarzy, na których jeszcze kilku moich znajomych, bliskich zostało pochowanych. Ale nie w tym rzecz. Chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie. Zobaczcie. Tak jak powiedziałem, jest godzina przed pierwszą. Nie ma nikogo. Po prostu nie ma tutaj nikogo. Powinniście tutaj być. Wiecie o tym. Ale nie ma tutaj nikogo. DALIŚCIE SIĘ ZASTRASZYĆ. DALIŚCIE SIĘ ZASTRASZYĆ komu? Kłamcom? Marionetce małego kurdupla, który mówi wam, że nie wolno? Bo co, bo umrzecie? Bo jest COVID? Dla mnie jest to upadek. Upadek społeczeństwa naszego polskiego. Niestety. Nie boję się tego powiedzieć. Jak tak dalej pójdzie, zabronią nam, wam. Mi nie zabronią, bo ja się nie dam. Zabronią wam spotykania się z rodzinami. Hmm. Nie wiem, święta Bożego Narodzenia przed nami. Być może nie będzie wolno. Ja się pytam w imię czego? <clears throat> Czego się boicie? Powiedzcie. Nas jest trzydzieści osiem milionów. trzydzieści osiem milionów to jest społeczeństwo polskie. A, a rządzi, rządzi nami banda, bo nie boję się tego powiedzieć. Banda osób, które mają za nic nas jako społeczeństwo. Kradną w białych rękawiczkach. Non stop kłamią. Nie będę przytaczał Szumowskiego i w ogóle, bo po prostu nie chce mi się nawet gadać o tym. Smutne, prawda? Zobaczcie, nie ma nikogo. Osoby, tutaj, które tutaj leżą, nie wiem, to często nasi dziadkowie, osoby starsze, które dawali sobie radę z dużo większym zagrożeniem. Mieli dużo ciężej w życiu, uważam, niż my. My nie mamy ciężko. My tylko po prostu musimy być bardziej odważni. Musimy znać historię. Nie wiem, co mam powiedzieć, żeby do was trafić po prostu. Jak widzę tych ludzi w maskach na ulicach. Ludzie jeżdżący rowerami w maskach, którzy się trują. Młodzi ludzie. Seniorzy, jeżeli się boją, niech zostaną w domu. Bo wirus, koronawirus jest, on był. On był z nami już od lat siedemdziesiątych. Tylko że nie był tak nagłośniony, jak jest teraz. Teraz zrobili z tego taką gównoburzę, że niedługo, mówię, będziecie się bali wyjść za próg swojego domu.
To jest naprawdę przykre. Pozdrawiam wszystkich, którzy, którzy walczą, którzy się nie boją. I jeszcze raz wzywam, nie bójcie się ludzie, naprawdę się nie bójcie. Nas trzydzieści osiem milionów. To, co oni wyprawiają, to jest jakiś absurd, tak? Wyprowadzili przeciwko nam policję, żandarmerię, teraz wojsko nawet chroni tego małego kurdupla przed swoim domem. Za nasze pieniądze, przede wszystkim za nasze pieniądze. Zlikwidowali praktycznie całą gospodarkę. Naprawdę. Drugi lockdown jest już, wisi w powietrzu. Co, co teraz? Nie będziemy mogli dalej pracować? Prawda jest taka, że już w chwili obecnej lekarze proponują rodzinom, którzy są, które, które są, które w wyniku po prostu tego całego absurdu prawie straciły wszystko, że za to, że wpiszą w kartę, że zmarł na COVID, proponują darmowy pochówek, gratyfikację pieniężną. Oni mają z tego dużo więcej, nie wiem, czy wiecie. Niedługo, mówię, to jest kwestia czasu, zabronią nam pracować. Społeczeństwo będzie tak biedne, że zrobimy wszystko dla nich. Już robimy prawie wszystko, ale zrobimy jeszcze więcej. trzydzieści osiem milionów przeciwko garstce. Nawet jeżeli policzyć całe wojsko, żandarmerię, policję, jest ich garstka tak naprawdę. A wiecie, czego oni się boją najbardziej? Boją się tego, że jesteśmy razem, że razem możemy ich pokonać. Taka jest prawda. Dlatego napuszczają jedni na drugich, jednych na drugich, żeby skłócić społeczeństwo, bo nie ma nic groźniejszego dla władzy niż społeczeństwo, które wie, o co chodzi. Sieją dezinformację. Wyłączcie naprawdę telewizję, włączcie myślenie. Bo, bo to się ciężko, to się bardzo słabo skończy dla nas. Niestety, no żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a ciemnota jest większa niż gdybyśmy zeszli dopiero co z drzewa. Tak uważam. Mówię, są stacje, które po prostu od rana do wieczora, mówię, rzadko oglądam telewizję, ale jak już widzę, jak jest włączony telewizor od rana do wieczora cały czas, ilu tu mamy zakażonych, ilu w ogóle umarło, w ogóle jakie, jaki terror, panika, żebyśmy się bali. Nie no, nie wiem, co jeszcze więcej mam powiedzieć, po prostu, po prostu ludzie, obudźmy się. Tego życzę. Życzę, życzę nam tego, żebyśmy się w końcu obudzili, żebyśmy pokazali im, na co nas stać, naród polski. Naród, który chyba nie ma w Europie państwa, które musiało borykać się z takimi problemami jak my, Polacy. A teraz boimy się takiego kurdupla i jego świty rządzących, którzy okradają nas w białych rękawiczkach. Robią sobie co chcą, robią z nas debili. Taka jest prawda. Zamykają wszystko przez jeden dzień, tak? W piątek wieczorem ogłaszają, że nie wolno przychodzić na cmentarz, tak? Co mają ludzie zrobić, którzy mają, którzy żyją z uprawy kwiatów, nie wiem, handlu zniczami? To nie są duże marże.
Dowiadują się, że nie wolno będzie, tak? Ludzie nie kupią tego, tak? Wiadomo, ktoś coś tam sprzeda, ale to jest jakiś tam marny odsetek tego, tak? Ale oni mają to w dupie, tak? Oni zarządzili, nie wolno. Nie wolno i tyle, tak? Dla naszego bezpieczeństwa oczywiście. Pozdrawiam was serdecznie. Nie wiem, co jeszcze mogę dodać. Jestem otwarty na krytykę oczywiście. Ale jeszcze raz wzywam. Nie bójmy się, naprawdę. To w nas jest siła. Zjednoczonych, zjednoczonych ludziach jest siła. Oni się tego najbardziej boją. Nie bójmy się ich, naprawdę. Trzymajcie się. Cześć.